Brzuchy, rewia trzewiowa. 1. Bellum. Podotykali, a będą zaglądać. W tej wojnie, gdzie mnie zawiedli, gdzie zawodziłam w pracy nad wyparciem. W tej wojnie, na której zległam, wątła niebaczna rozdwojona w sobie, godząc się, ciało, nie należysz do mnie. No, czego to jest akt? Miałam żgać kirem, a stronie i chronię, otorbiona w behawior obronny, delikatna, lepka jak emolient, defiluję przez oddział w piątej infantiadzie i kukam przez szczelinę, a tam idą harde przeciw hordom na wyrąb. Heroski w szwadronie szwargotań, żeby zwichnąć kręgi hierarchom. Sprawcze dziewczyny bez treningu ciążą, kroczą lekko ku ćlemiesze na hasztagi. Bo walki graniczne są w nich, bo walki graniczne są w nas. Moja pojedynczość to pakiet współdzielony. Moja prywatność to proliferacja. Gdy w obejmie intymni łączę się z nadnarodzeń z tłumem, który zapładnia plener pod czarną banderą bioder.